Chłopaki, jadę do Netheru, żeby złota szukać. Czy jakichś itemów, dobra? Okej, to pa. Okej, jestem na miejscu, to idę kopać. Ach, więc idę. Po wyprawie jak wrócił do swojej osady. Okej, znalazłem 3 sztabki nederytu, 4 cęciaki, dwie sztabki złota, jeden złoty miecz i najlepsze diamentową klatę. Może sobie ją ubiorę. Teraz wyglądam dużo lepiej, a jeszcze w spodniach diamentowych i jeszcze hełmie diamentowym zaklętym. Jeśli Wam się podobało, wejdźcie na mój kanał Miedzianka Mapy i polecam też inne filmy oglądać. Tam nagrałem piosenkę o Tobiaszu, nagrałem też jednego shorta, więc mam nadzieję, że zobaczycie. Pa!